Czego zazdroszczę facetom w aspekcie siłownianym? Może tego, że wasz brzuch nie zmienia się 1500 razy podczas miesiąca. Chciałabym, żeby to był żart z tym 1500, ale nie jest. Niezależnie od tego, jakim jesteś kozakiem, jak się trzymasz michy i jak zajebistą pasę treningową masz, twój brzuch i tak będzie żył swoim życiem. I nie masz nic do tego. A potem się dziwić, że to właśnie kobiety rzucają się na jakieś herbatki odchudzające i tak dalej. Kurde, psycha siada. Zazdroszczę wam, faceci, że nie musicie się przejmować tym, że zaraz przyjdzie ten tydzień, jeden tydzień, kiedy sztanga waży 20 kilo więcej, pomimo tego, że tydzień temu latała jak zła. No bo oczywiście te dni, ta energia i choćby człowiek się wybraniał, mimo tego, że kobieta robi co w jej mocy, i tak nie za bardzo mamy na to wpływ. Łatwiej o wizualne efekty. I proszę mi się tu nie kłócić. Stary, ale ci się przytyło. Kiedykolwiek wśród mężczyzn takie słowa padły, robienie masy jako kobieta pod tym kątem jest przewalone. Nastawiasz się, dobra, teraz ten okres, okres masowania. Budujemy, będzie fajnie. Masz faktycznie więcej jeść. I pierwszy komentarz zamiast pochwały, że cię nabiło, ale fajnie. Kobieta, która wyjdzie na masę, wygląda tak. Chyba ci się przytyło troszkę, co? Nie w formie? Wy na masie jesteście nabici, rośniecie. No i my też rośniemy, tylko w bębzunie jakby i mamy jakby więcej celulitu, jakość ciała wydaje się gorsza, pomimo tego, że spełniamy swoje cele i nadal robota jest wykonywana, bo tak to działa. I tak dostaniesz komentarz, że przyjebałaś. A jak już jesteśmy przy jedzeniu i masowaniu, brak stresu w najedzeniu się albo w takich fuck-upach jedzeniowych. Wiem, jak jest. 80% kobiet, które zaczynają masować i robią pierwszą masę, gdy zjedzą coś nadprogramową, jest rozkmina. Jest jakiegoś rodzaju obwinianie się, potem jest przypływ pozytywności, a potem znowu to samo. Zazdroszczę wam tego, że nie rozkminiacie tyle na te tematy. Zjecie pizzę, to zjedliście pizzę i robicie swoją robotę dalej. Czy ja się w jakiejś kwestii mylę? Panowie, poproszę tutaj tutorial na prostsze życie w komentarzu.